Hej, witam Was cieplutko. Dzisiaj jest filmik na temat pielęgnacji włosów. Często pytacie mnie o jakieś tam produkty, więc ja postanowiłam, że zbiorę to wszystko naraz. No i to po prostu to są produkty, które ja używam akurat teraz. Wiadomo, że za jakiś czas to się wszystko zmieni, no bo ja lubię testować inne rzeczy, ale to jest taka aktualna pielęgnacja. W sumie niektóre z tych odżywek, czy niektóre z tych rzeczy mam już naprawdę dość długo, ponad no, jakieś kilka miesięcy, także w sumie muszę się spieszyć, żeby je zużyć, żeby mi się to wszystko nie zepsuło. No ale tak mniej więcej po kolei, więc czym ja myję moje włosy aktualnie? Aktualnie myję je po prostu tym płynem do higieny intymnej z Facelle. Jest to płyn 50+, co tak naprawdę nic nie znaczy. Ma świetny skład, naprawdę tutaj te wszystkie jego wyciągi, te wszystkie substancje łagodnie myjące, absolutnie żadnego SLS. Jest dla mnie po prostu najlepszy, włosy świetnie się po nim sprawują. Więc takie pierwsze mycie to jest ten szampon delikatny. I potem jeśli na przykład chcę no, lepiej wyglądać, czyli nie wiem, nie idę tylko na zajęcia, tylko na przykład jest jakaś impreza czy coś takiego, albo po prostu no, chcę dobrze wyglądać, to drugie moje mycie to jest po prostu jak ziarnko grochu dosłownie, ten szampon Go Blonder z Johna Friedy. I ja wtedy myję po prostu dosłownie tylko ten czubek głowy, ponieważ według mnie on faktycznie może nie to, że rozjaśnia, ale rozświetla. I jeśli ja użyję, może to jest też jakiś efekt placebo troszeczkę, ale w momencie, kiedy użyję tego szamponu, wydaje mi się, że te moje odrosty jakoś troszkę mniej widać, a ja no staram się robić wszystko, żeby to było troszkę mniej widoczne, więc ten szampon jak najbardziej mi się sprawdza. Następną rzeczą, którą robię, to nakładam jakąś odżywkę. I moje odżywki, które ja posiadam, to jest najczęściej w sumie używana, to jest tak Crema al Latte, to jest taka odżywka z Kallosa, bardzo znana, bardzo tania, bardzo dobrze dostępna na Allegro i wszędzie. Ona nie ma jakiegoś fascynującego składu, to są jakieś takie zwykłe, typowe nawilżacze. Faktycznie są jakieś hydrolizowane proteiny mleka, ale gdzieś tam w trzeciej, czwartej składu, więc ona nie rzuca na kolana swoim składem, ale faktycznie ona dobrze działa, po prostu te środki inne nawilżające całkiem dobrze wpływają na włosy. One tak kondycjonują, nawilżają, ona cudownie pachnie i włosy po niej pachną bardzo długo, także to jest jedna z moich ulubionych odżywek. Kolejną też taką wielką odżywą, którą już mam dość długo, to jest ta z EO Essential z TK Maxa. Ona jest po prostu dobra, jest ze względu na jej skład, ale w sumie no to są tak na zmianę zawsze te dwie odżywki, albo tą właśnie Kallosa, albo tą. Następnie, jeśli na przykład też mówię, gdzieś wychodzę i te włosy mają być ładniejsze, to często używam takiej zwykłej silikonowej maski po prostu, no żeby były w niej po prostu silikony. Jest to maska z Avonu i to jest przykład maski do włosów, która ma totalnie beznadziejny skład. Ja o tym nie wiedziałam, no bo zamawiałam ją, prawda, nie wiedząc jak to jest, ponieważ nie widać składu w Avonie czy w Oriflame'ie. No i ten skład jest żałosny według mnie po prostu, bo jest powiedziane, że to jest po prostu maska algowa, a tak naprawdę to te algi są na samym końcu. Na samym końcu. A na początku mamy same tylko i wyłącznie Silikony, mamy jakieś parafiny, po prostu no nic tutaj ciekawego nie ma. Paraben, no takie po prostu no nic tak naprawdę ciekawego. Ale jeśli chodzi o jej działanie takie nawilżające, no to jest mega nawilżające, no bo co nas nie nawilży tak jak silikon, prawda? Więc jak moje włosy mają być takie ładne, sypkie, to ta odżywka. I jeszcze jest jedna odżywka, w sumie dwie. Ta odżywka, pamiętam, że kiedyś jak mam loki i jak te loki są po tej odżywce, to po prostu często się mnie ludzie pytają i Wy też się pytaliście, czemu tak włosy mi lśnią. I to jest faktycznie odżywka z Fekkaia Glossing Cream i ona ma nam spowodować, że włosy nam się będą błyszczeć i w sumie to powoduje. Nic więcej może takiego ciekawego nie robi, ani ładnie nie pachnie, ani dobrze się nie rozprowadza. Też zawiera silikony, glikol propylenowy, izoparafinę. Także no i są tu jakieś niby wyciągi jeszcze z kwiatów, ale no nie jest źle, nie jest jakoś mega super dobrze. Ale jeśli chodzi o nabłyszczanie, jak najbardziej. Kolejną odżywką jest odżywka American Cream z Lusha. Ja już powiedziałam, ja się jakoś mega z nią nie polubiłam. Nie, użyłam jej chyba ze 3 razy i po prostu ten zapach mnie czasem drażni. Ale no włosy są po niej całkiem miłe, całkiem fajne. Wiem, że są fanki tej odżywki totalnie mi zakochane, więc jeśli ktoś uwielbia ten zapach, plus ona naprawdę nieźle działa, no to jest rewelacja. Dla mnie ten zapach jest taki sobie. Aha, jeszcze jest jedna, ja po prostu mam tego chyba trochę za dużo. Odżywka to jest odżywka Anti-Age, którą dostałam właśnie na urodziny od moich znajomych z Organika. Obiecałam sobie, że nie będę jej używała, dopóki nie kupię do kompletu tego szamponu, czyli w sumie tak naprawdę spełnia się to w miarę, użyłam jej raz, ale to tylko dlatego, że po prostu właśnie nie mogłam powstrzymać. Zapach jest, no nie da się go opisać, jest po prostu najlepszy z tych wszystkich odżywek chyba. Także jak już skończą mi się te moje szampony, pokończą się te odżywki, to jak najbardziej kupię sobie do tego szampon i będę miała zestaw. Więc to są odżywki do spłukiwania. Jeśli chodzi o odżywkę bez spłukiwania, to ja w sumie mam tylko jedną. Jest to po prostu ten jedwab ze Sleek Line, jedwab, dużo powiedziane. Silikon, po prostu taki, no mieszanka silikonów, jakiś tam niby jedwab i parabenów. No nic takiego super ciekawego, ale pięknie pachnie, ja już to mówiłam, ten zapach po prostu kojarzy mi się z dzieciństwem. Też polecałam dziewczynom i w sumie parę dziewczyn mi napisało prywatne wiadomości, że ona świetnie na nie działa, w ogóle no, że ogólnie jest rewelacyjna, także możecie się rozejrzeć na Allegro, nie jest droga. Jeśli chodzi o pielęgnację taką większą troszkę, to oczywiście oleje. Oleje na noc, przynajmniej raz w tygodniu staram się nie zapomnieć. To jest olej z Organika albo olej kokosowy, olej rycynowy, czasem mieszam te trzy naraz. No nie ma nic lepszego, nie ma dla mnie według mnie lepszego nawilżania niż prawdziwe po prostu nawilżanie typowymi olejami, a nie jakimiś tam odżywkami. Także to, więc się na ten temat nie będę rozwodzić. Jeśli chodzi o takie coś, co łykam, suplementy, to jest Merz Special aktualnie, ponieważ był w promocji w Superfarmie, a ja kiedyś go używałam, ja mam do niego sentyment. Jeśli nie, to staram się łykać MUMIO, o których też mówiłam w innych filmiku. Jeśli jesteście ciekawe tych tabletek, rewelacyjnych zresztą, to na dole dam Wam linka do filmiku, w którym o nich mówię. I No co tu jeszcze mam? Tu mam jeszcze do włosów jedynie ewentualnie suche szampony z Batiste, jeden Sherry, jeden Diva. To też już nieraz mówiłam, że mi się bardzo często przydają i ratują mi po prostu życie. Także to jest tyle. Na szczęście chyba w miarę krótki filmik, no to dużo się nie rozwodzę. I co jeszcze robię często dla moich włosów? Staram się nie zapominać, staram się to robić zawsze. To ostatnie płukanie moich włosów to nie jest płukanie zwykłą wodą, tylko jest to płukanie zimną wodą z cytryną. Ponieważ zimna woda domyka łuski włosów, cytryna ma nam je rozjaśniać, chociaż tak sobie to widzę, ale miejmy nadzieję, że z czasem to się stanie. Może bardziej jak będzie słońce i ta cytryna zarazem ze słońcem zadziała. Ale ona ma nam wyrównywać pH. Ma nam wyrównywać pH z tego zasadowego na nasze właśnie naturalne. Także miejmy nadzieję, że to robi. Ja w to wierzę i <laughs> używam tej cytryny do ostatniego płukania, jakiej takiej właśnie płukanki. No i to tyle. Dzisiaj generalnie moje włosy wiem, że nie są zbytnio, coś jest z nimi generalnie bardzo nie tak, ale no cóż, nic nie poradzę. Może to nie jest najlepsza reklama pod ten filmik, ale no trudno. Ogólnie wiecie, jakie mam włosy w innych sytuacjach, <laughs> także może jakoś. Dobra, no to tyle. Pozdrawiam Was cieplutko i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!